Witaj w Centrum Pomocy K W Hotel. W niniejszym poradniku dowiesz się, w jaki sposób pobrać licencję z panelu klienta, w jaki sposób wczytać licencję w programie K W Hotel. Jeżeli właśnie kupiłeś licencję na program K W Hotel, możesz ją pobrać z panelu klienta. W tym filmiku pokażę Ci, jak to zrobić. Przejdź na stronę panel kropka k w hotel kropka com. Jeżeli korzystałeś już z panelu klienta, zaloguj się. Jeżeli to Twoja pierwsza wizyta w panelu klienta, wymagane jest utworzenie hasła. Aby to uczynić, naciśnij przycisk Pierwsza próba logowania. Wprowadź autoryzowany adres e-mail, który podałeś podczas procesu zamówienia. Naciśnij przycisk Potwierdź. Zaloguj się na pocztę, którą podałeś w poprzednim kroku. Otwórz wiadomość otrzymaną z adresu bok małpa k w hotel kropka p l. Kliknij przycisk Link. Zostaniesz przekierowany na nową stronę. Wprowadź autoryzowany adres e-mail, który podałeś podczas procesu zamówienia. Wprowadź hasło. Hasło musi spełniać pewne kryteria bezpieczeństwa. Jeżeli zobaczysz komunikat o nieudanej próbie zapisu, wprowadź hasło zgodne z podanymi kryteriami. Gdy hasło zostanie pomyślnie zapisane, nie wykonuj żadnych kroków. Zostaniesz przekierowany z powrotem do panelu klienta. Zaloguj się do panelu klienta, korzystając z autoryzowanego adresu e-mail oraz hasła, które podałeś w poprzednim kroku. Przejdź do zakładki Usługi. Jeżeli posiadasz kilka firm i obiektów, wybierz odpowiednią zakładkę. Naciśnij przycisk Pobierz licencję. W zależności od ustawień Twojej przeglądarki zostaniesz poproszony o zapisanie pliku lub zostanie on automatycznie zapisany w skonfigurowanej przez Ciebie lokalizacji. W moim przypadku plik został automatycznie pobrany na pulpit. Znacząco ułatwia mi to jego odnalezienie. Pora wczytać plik licencji do programu K W Hotel. W przypadku programu K W Hotel Pro wczytanie klucza licencji odbywa się w następujący sposób. Naciśnij przycisk Importuj z pliku. Znajdź plik licencji, zaznacz go i naciśnij przycisk Otwórz.
Kliknij Zatwierdź. Klucz zostanie przypisany do bazy danych. Możesz już rozpocząć pracę. W przypadku programu KWHotel Standard wczytanie klucza licencji odbywa się w następujący sposób. Naciśnij przycisk Wprowadź klucz. Kliknij Wczytaj licencję z pliku X M L. Odszukaj plik z licencją, zaznacz go i naciśnij Otwórz. Możesz już rozpocząć pracę. Gratulacje! Życzymy Ci przyjemnej pracy z programem KWHotel.